No, no, no.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina.
Dzień dobry. Witam na kolejnej lekcji W F U zdalnego. Dzisiaj zajmiemy się treningiem obwodowym. Metoda treningu obwodowego, zwana również treningiem stacyjnym, to forma rozwijania ogólnej sprawności fizycznej organizmu, bazująca również na podniesieniu wytrzymałości i odporności na zmęczenie. Nasz obwód stacyjny to będzie zestaw sześciu ćwiczeń wzmacniających, szczególnie dolne partie mięśniowe, czyli nogi. Ćwiczenia będą występowały po sobie, to jest bardzo ważne, czyli dajemy sobie, no dobra, maksymalnie dziesięć sekund przejścia między ćwiczeniami, a klasy starsze, jeżeli będą czuły się na siłach, to proszę o cztero-pięciominutową przerwę. Oczywiście wcześniej napijcie się wody i powtórzcie cały obwód jeszcze raz. Czy jeszcze raz podkreślę, będzie dosyć intensywnie. Jeden obwód stacyjny zawiera sześć ćwiczeń. Ćwiczenia będziemy wykonywać z dziesięciosekundową przerwą, czyli dosyć szybko zbieramy się po y, ćwiczeniu. Y, a klasy starsze robią sobie y, dłuższą przerwę, cztery pięć minut i próbują w miarę możliwości oczywiście y, powtarzać działanie. To chyba tyle. Aha, jeszcze przed przejściem do ćwiczeń uważnie przeczytaj wyświetloną taką kolorową grafikę. Uważnie się z nią zapoznaj i yy, trzymam kciuki, powodzenia i do dzieła. Zobaczcie teraz, jak będzie wyglądał nasz trening. Rozpoczniemy sobie od tego zadania. Spójrzcie, nazwy niektórych ćwiczeń są trochę dziwne, ale w praktyce wszystko powinno być Wam znane. Raczej bazujemy na ćwiczeniach, które przewijają się na W F-ie. A na przykład taki surfer to, jak widzicie, to połączenie skłonu w bok, przeskoku, przysiadu.
I tak idąc dalej w naszym treningu, wciąż będziemy angażowali partię kończyn dolnych. Odstaw, dostaw, wyskok w górę, mostek. Tutaj ważne, żeby pośladki nie dotykały podłoża. Aż wreszcie w czwartym ćwiczeniu odciążymy sobie troszkę nogi i wykonamy pompki damskie. Wzmocnimy swoje ramiona. Następnie znowu schodzimy na wysoki poziom. Jeżeli chodzi o kończyny dolne, przysiad, wspięcie na palce i podkręcimy sobie tempo biegiem bokserskim.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, no, oh, rock-a-bye, yeah, yeah, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Mmm, already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, heavily you know, so you're not stop. No time, no time for your dear.
Now she got a six-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody Matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. No, oh, rock-a-bye. Yeah, yeah, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Rock-a-bye. Yeah, yeah, rock-a-bye. No, oh, rock-a-bye.
Dobra, gotowi. Zaczynamy od przysiad, dotknięcie dłonią yy, kostkę zewnętrzną i wyskok. Hop. Ekstra. Drugie ćwiczonko. Odstaw, dostaw, wyskok w górę. Odstaw, dostaw, wyskok. Odstaw, dostaw, wyskok. Odstaw, dostaw, wyskok.
I tempo. Hop. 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 Trzecie ćwiczonko. Mostki. Nie dotykamy pośladkami do podłoża. Nie dotykaj pośladkiem do podłoża. Czwarte ćwiczenie. Pompki damskie. Pamiętajcie, żeby sylwetka nogi, plecy była równa. Ok, piąte ćwiczenie. Przysiad, wspięcie na palce. Przysiad, wspięcie na palce. Kolana nie wychodzą znacząco poza linię palców. Hop, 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 hop. Dobra. Eee, ostatnie ćwiczenie. Bieg bokserski. Kolana wysoko, pracuj intensywnie, dynamicznie ramionami. Hop. Ja już zaczynam.
Control.
I szybciej, szybciej, szybciej. Końcówka. Dawaj, dawaj, koniec. Koniec. Sześć ćwiczeń za tobą, starsi próbują powtórzyć temat. Powodzenia.
Every single day, I'm gonna make
Something great. That's my way. Every single day.